Witam wszystkich. Dzisiaj trochę o cenach ogrodzenia. Każdy wie, że wcześniej czy później tą działkę trzeba ogrodzić. Jeden ogrodzi zwykłą siatką i zwykłe okrągłe słupki, inny będzie tam sobie wymyślał. Więc ja Wam dzisiaj też trochę powiem na przykładzie dwóch ogrodzeń ceny za przęsło 2,5 metra, bo potem sobie po prostu łatwo będzie Wam to ogarnąć. Jeżeli macie powiedzmy 50 metrów ogrodzenia, to dzielicie to na 2,5, wychodzi Wam, że 20 takich elementów potrzeba i już wiecie, ile będzie Was kosztował mniej więcej materiał i jak to po prostu policzyć, tak? Także tu nie ma problemu. Pokażę Wam na dwóch rodzajach ogrodzenia, na takim droższym, tu ala Joniec typu i horyzontalnym panelu, i pokażę Wam też jeszcze na tańszej wersji i tańsza wersja, czyli słupki metalowe, panel 3D z drutu, podmurówka i chwytak. Ale zaczynamy tutaj od tego takiego ogrodzenia ala Joniec, też dość modnego w ostatnim czasie, czyli słupki to są pustaki, które potem zalewa się betonem. Ile to kosztuje? Ile kosztować będzie nas 2,5 metra takiego ogrodzenia? Ja nie liczę ani bramy, ani furtki. To każdy indywidualnie będzie chciał, jeden będzie chciał 4-metrową bramę, drugi 5-metrową. Możliwe, że na furtce albo na bramie będziecie chcieli mieć inne wypełnienie, inny panel. Możliwe, żeby się odróżniało, to będzie to w pionie albo będzie szersze, więc nie będziemy poruszali ceny bramy i furtki. W tej chwili zresztą bramy są najtańsze, jakiejś wersji to 6 tysięcy z automatem, w droższej 10 tysięcy też z automatem. Ktoś będzie chciał bez automatu, no to będzie to taniej, więc nie ma sensu jakby poruszać tematu bramy, więc mówimy tylko o takim kawałku przęsła, 2,5 metra. Tutaj akurat sam panel ma 2 metry, ale plus jak dochodzi ten pustak, to jest w granicach 2,5 metra takie jedno przęsło. Co tutaj wchodzi w skład tej ceny? Wchodzą, czyli te pustaki, one są w tej chwili 30 zł. W tych granicach można je kupić, albo drożej troszkę, taniej to już ciężko. I ich potrzeba minimum, mówię, że minimum, bo to zależy od tego, czy postawicie na dwóch rzędach, czy na trzech rzędach od dołu te pustaki, czy tylko wykorzystacie jeden rządek, bo też można. Będzie po prostu troszkę niższe wtedy ogrodzenie i tyle. No i liczymy, że jeden rządek od dołu i co nam jest potrzebne? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12 takich pustaków, 12 tych pustaków szalunkowych.
To jest razy 30 zł, to jest 360 zł. I czapki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Czapki są w granicach 20 zł, czyli 6 razy 2 to jest 120 zł. I tam było 360, czyli mamy już 480 zł. 480 zł. Nie liczę betonu, który trzeba tam zalać, zbrojenia, które trzeba wykonać, nie liczę fundamenciku, który trzeba też tam zalać pod spód, bo to też nie mam zielonego pojęcia, jakby to kosztowało. Jeżeli zamawiacie z gruchy, czy robicie sami, to już kwestia jakby indywidualna. Ale tutaj mamy 480 i dochodzi do tego panel. Ja na przykładzie takiego panela, te panele są droższe, jeżeli są zamknięte. Ten tutaj kątownik jest, ten kształtownik jest cały zamknięty lub tańsze. Tu akurat mamy tu horyzontalne, tu mamy te pionowe, ale ten nie jest zamknięty z tyłu, czyli tak to wygląda. Widać chyba? Mam nadzieję, że było widać. A ten jest zamknięty, czyli jest droższy. Takie są zawsze droższe panele. Tu zobaczymy na przykład na tym panelu, ale nie będziemy go brali pod uwagę, czyli 2 metry na 120 kosztuje 268 zł. A ten tutaj w promocji, mega promocji, ale zaraz Wam pokażę, jaka jest super mega promocja, kosztuje 478 zł. Czyli trzeba liczyć 480. Tam 480 i tu 480, co nam daje 800, 960 zł. Prawie 1000 zł sam materiał na jedno przęsło takiego typu ala Joniec, bo teraz wiecie, różne firmy różnie produkują. Te słupki też mogą być węższe, mogą być szersze trochę, to też wtedy cena będzie inna. Czyli takie jedno przęsło 2,5 metrowe w minimalnej wersji, bez betonu pod spód, bez betonu w słupki, bez zbrojenia, które trzeba dać i w fundamencik, i w słupek. Powinno się dawać, jak ktoś nie da, to lipa, bo następnym razem przyjdziecie się oprzecie o taki słupek i ten słupek się przewróci. Więc kosztuje 960 zł sam materiał. A teraz Wam pokażę super promocję w jednym z marketów. Patrzcie tutaj. Tu mamy przęsło jakiejś tam firmy. Mega okazja, 478 zł, wymiar 1,20 m, tutaj widać, 1,20 m na 2. I teraz tutaj pojedziemy do góry. To jest w tym samym miejscu, te same przęsło. Wymiar, jak widać, 2 metry na 120 i 388, tak? Mam nadzieję, że widzicie, 388 zł. A tutaj 478. Mega promocja, o stówkę drożej. Czyli powiedziałem Wam, minimum te 960, jak policzycie beton, 1000 zł, 2,5 metra takiego ogrodzenia kosztuje. Za chwilę jedziemy w inne miejsce, na panelowe, typowe, takie jedno z tańszych ogrodzeń, ale też estetyczne, czyli metalowych słupkach i z panelem 3D, <clears throat> czyli tym takim drucianym. Tam Wam powiem, ile tam to kosztuje, bo tamto ogrodzenie będzie dużo, dużo tańsze. Czyli tutaj jak macie 1000 zł i macie na przykład 50 metrów takiego ogrodzenia, Dzielicie to przez 2,5, wychodzi Wam 20. 20 takich trzeba przęsełek po tysiaku, czyli 20 tysięcy na 50 metrów ogrodzenia. Chociaż takie ogrodzenie najczęściej stosuje się tylko od frontu i one mało kiedy jest tak długie. Czasami jest to 25 metrów, może czasami 30 metrów. Wtedy odejmujecie jeszcze bramę, bramkę, furtkę i macie, że powiedzmy tam potrzebne Wam takich przęseł jest tylko 8 albo 10 w jakimś tam, jak macie 30 metrów, no to 10 przęseł plus brama i furtka i wyjdzie też Wam to samo. To każdy będzie musiał sobie policzyć, ile to mu potrzeba. Takie jedno przęsło, jeszcze raz Wam powtarzam, w granicach 1000 zł i najważniejsze, bez robocizny. Pamiętajcie, bez robocizny. Robocizny też nie będę Wam mówił, bo to ceny są niektóre z kosmosu, czasami traficie w miarę tanio, czasami traficie, że zapłacicie drugie tyle, co za materiał, także nie ma co tutaj za dużo o robociznie mówić. Trzeba szukać, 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 jeszcze raz szukać. A teraz jeszcze na drugi, jedziemy na te drugie miejsce, na tańsze ogrodzenie, czyli typowe panelowe ogrodzenie 3D ze słupkiem metalowym. Dobra, jesteśmy już teraz przy takim ogrodzeniu właśnie panelowym z drutu 3D. 3D dlatego, że ma tutaj te takie przegięcia. Jak nie ma przegięć, jest tylko prosty drut taki w poprzek pionie i w poprzek, to znaczy, że jest 2D. Najczęściej stosuje się 3D ze względu na to, że jest tańsze, bo potrzebny jest tutaj cieńszy drut. Tu panel, elementy są w zasadzie podobne, tylko z czego innego zrobione, czyli słupek metalowy, panel, podmurówka gotowa betonowa i ten chwytak. I do tego potrzebne są jeszcze takie trzy obejmy. Tu są akurat dane dwa, ale najlepiej dawać trzy, żeby tutaj też było sztywne. Chociaż to nie jest wysokie, to jest na piątce drucie, to można dać dwa w ostateczności, ale lepiej dawać ogólnie trzy. Czyli liczymy teraz tak, taki słupek można kupić, bo to jest słupek systemowy 4x6, wystarcza w zupełności, nie trzeba tam dawać grubszego takiego ogrodzenia. I taki słupek można kupić za 70 zł. Oczywiście można kupić też drożej, ale za 7 dyszek można kupić. Trzy takie obejmy. W markecie one są po 15, ale nie opłaca się drobnicy, pamiętajcie kupować w marketach, więc taką obejmę spokojnie kupicie za 10 zł gdzieś tam przez internet. Czyli trzy takie obejmy to jest plus 70 to jest stówka. Takie przęsło, wiadomo, że te ceny, wszystko to będzie zależało od rodzaju przęsła dużo też i od wysokości, od szerokości. Ja mówię na przykładowym 2,5. Tutaj jest akurat 2,5 metrowe przęsło. Poza tym pamiętajcie też, liczymy, nie liczymy już tego drugiego słupka do przęsła. Po prostu ten następny słupek będzie już w następnym przęśle, tak? Zawsze liczony. Czyli tak jak tam 2,5 metra i takie przęsło w tej chwili kosztuje w granicach 130 zł na drucie piątce, czyli na tym takim grubszym, na bardziej stabilnym Jak gdyby jest po prostu bardziej stabilne, czyli bo jest albo na czwórce robiony, albo na piątce. Te czwórki są takie bardziej miękkie, jak gdyby, nie? Nie wiem, czy teraz może i na trójce już nie robią, bo wiadomo, materiał jest drogi, stal jest droga, więc mogą firmy też kombinować, żeby jeszcze cięższe robić. Ale na piątce kosztuje w granicach 130 zł. Czyli tutaj mieliśmy stówkę, tu 130, to jest 230. Taka podmurówka gotowa kosztuje w granicach 40 zł. Tu też można kupić gdzieś taniej prosto od producenta, ale w hurtowni to będzie kosztowała prawie zawsze około 40 zł i 20 zł ten chwytak do słupka, który tutaj jest. Tu też nie liczę betonu, ale tutaj betonu już tak dużo nie trzeba, bo najczęściej, tak jak i w tym wypadku, nie daje się tutaj już betonu pod spód, pod tą podmurówkę. Ona robi jak gdyby za podmurówkę taką murowaną, betonowaną, tak? Betonu się daje tylko tyle, co pod słupek sam, więc tutaj dużo betonu nie idzie. Czyli tu mieliśmy 60 zł na ten beton, na ten chwytak i na podmurówkę. I tutaj było 230 zł, tak? I 60, czyli 290 zł. Zróbmy z tego 300 zł, czyli tu na tym tańszej wersji ogrodzenia, to bardzo popularnym teraz zresztą też, takim ogrodzeniem można już w sumie grodzić i całą działkę i można zrobić przód, tak jak tutaj jest w tym wypadku akurat, i kosztuje 300 zł, czyli powiedzmy jak potrzebujecie 10 takich przęseł 2,5 metrowych, to sam materiał będzie Was kosztował na dzisiaj 3000 zł, a więc jest bardzo duża różnica między na przykład takim płotem, a płotem jakimś takim troszkę droższym. Tam, pamiętacie, było 10 tysięcy złotych za 10 przęseł trzeba dać, a tutaj tylko 3000 zł, więc jest spora różnica. Tym bardziej, że o ile tamtego ogrodzenia może ktoś tam nie zrobić, bo nie będzie wiedział jak, to tam nie będzie się bawić w tam naukę, to takie przęsła jak to i taki płot jest, powiem Wam szczerze, że w zasadzie jest łatwiej go zrobić niż jak nigdy nie robiliście, niż ogrodzenie z siatki i na słupkach. Albo powiedzmy stopień trudności jest bardzo podobny. Tutaj tak samo się obsadza tylko słupek na beton. Te chwytaki, które tutaj są, można, niektórzy dają dopiero później, czyli najpierw zalewają betonem słupek głębiej, żeby beton tam nam nie przeszkadzał, trochę ten i dopiero później na drugi dzień czy za 2 dni, jak już się słupek ustabilizuje w betonie tam pod spodem, to dopiero wkładają to też na jakiś tam lekki beton, tylko żeby się trzymało i tak to mniej więcej działa. Tu, żeby te odległości zachować, przęsła, jak macie przęsło 2,5 metra, to się bierze deskę 2,51 na przykład i się kładzie deseczkę tutaj, deseczkę tutaj. Wiadomo, że ten ma być słupek w tym miejscu, następnie znowu deseczka i tak się po kolei to leci. Tutaj wiadomo, że tylko piony się pilnuje, żeby to wszystko stało i tak dobrze, i tak dobrze, i w linii. I to jest bardzo łatwa robota akurat przy takim ogrodzeniu. Także I dużo tańsza też w wykonaniu, czyli w materiale. Tak jak i tam, tak i tutaj. Nie mówię Wam robocizny, bo wiadomo, że przy takim ogrodzeniu robocizna powinna być, na pewno będzie dużo, dużo tańsza. Przy tamtym murowanym ala Joniec będzie niestety dużo droższa. No i wybór należy do każdego, ale przede wszystkim zależy to od tego, ile macie peci. Także chyba tyle. Trzymajcie się. Pozdrowionka. Mam nadzieję, że po świętach wszyscy czują się dobrze i wszyscy są zadowoleni.